Zu, powiedz mi, co tak najbardziej chciałabyś zagrać?
Może księżyc?
A ty? A ja to bym chciała zagrać cały kosmos.
No tak, w sumie jest to jakieś, bo to trzeba mieć talent do wszystkiego, żeby grać takie rzeczy.
No, do wszystkiego.
To wcale nie jest takie proste, nie?
Zapraszamy na kolejny odcinek Ziuzi.
Ziuzia cały tydzień chodzi zamyślona.
Występują mama Ziuzi Mucha,
Ziuzia, siostra Ziuzi Kika
tata Ziuzi
i pani Ala.
W sobotę Mucha poprosiła Ziuzię o pomoc przy porządkach w kuchni, a tata poprosił Ziuzię, żeby mu pomogła posprzątać w garażu.
Ziuzia bardzo lubiła sprzątać w kuchennych szafkach, bo mieszkają tam niewidzialne zwierzątka żywiące się porcelaną, ale lubiła też czyścić śrubki w garażu, bo wyobrażała sobie wtedy, że jest grubą hrabiną i poleruje swą bezcenną biżuterię.
Tym razem jednak przeprosiła rodziców i powiedziała, że woli porysować. Tata i mama bez namysłu odłożyli porządki na później i postanowili, że zrobią sobotnią wycieczkę. Dziewczynki, co powiecie na wycieczkę do lasu? Zawołał tata.
Kika aż podskoczyła z radości i powiedziała, że bardzo chętnie zostanie sama w domu.
No wiadomo, kiedy Kika jest sama w domu, to maluje sobie usta i policzki, ubiera buty mamy na najwyższym obcasie i nagrywa się na taty kamerze.
Ziuzia też podskoczyła i po raz pierwszy od wtorku szeroko się uśmiechnęła.
W lesie Mucha i tata szli ścieżką objęci.
Co według Ziuzi jest naprawdę śmieszne. Jakby nie umieli chodzić sami.
A Ziuzia szła ścieżką zygzakiem. Zatrzymywała się przy drzewach i krzewach rosnących obok dróżki i przyglądała im się w skupieniu. Kucnęła przy krzaku głogu, przekrzywiła głowę, tak że zamiotła kitką ścieżkę i zrobiła buzią. Obeszła dwa razy dookoła krzaczek malin, sprawdzając paluszkiem niektóre kolce. Stanęła pod dębem i przyłożyła rączkę do pnia na wysokości głowy, porównując wzrost. Spojrzała do góry na koronę drzewa i pokręciła głową rozczarowana.
Wycieczka do lasu była udana. I Ziuzia trochę poweselała, ale nadal była bardzo zamyślona.
Wieczorem, gdy mama pomagała jej myć kłoski, Ziuzia spytała.
Mucho, czy w królestwach są krzaki?
Mama podrapała się w nos, zostawiając na nim chmurkę z piany i powiedziała, że na pewno jest ich mnóstwo na pałacowym dziedzińcu.
A na przykład w królewskiej sypialni?
Dociekała Ziuzia. No, mogą rosnąć w doniczkach, odparła mama niepewnie. Wtedy Ziuzia zamyśliła się jeszcze bardziej.
Prawie najbardziej na świecie.
W niedzielę rano Ziuzia jadła kanapkę z twarożkiem i rzodkiewką. Mama po cichu opowiedziała tacie rozmowę o krzakach i królestwie, a tata tak bardzo się zdziwił, że już miał zawołać o kurde, ale na szczęście nie zdążył, bo Ziuzia powiedziała.
Mam problem.
Zdjęła z chlebka rzodkiewkę, dokładnie pogryzła, połknęła i dodała.
Wszystko przez ten teatr.
Po czym znów pogrążyła się w rozmyślaniach. Tata zerknął na mamę, ale mama patrzyła na Ziuzię. A jaki teatr, kochanie? Spytała.
Szkolny, wyjaśniła Ziuzia. Robimy z panią Alą śpiącą królewnę.
Wspaniale, Zuzinko! Ucieszył się tata.
Ja mam być śpiącą królewną, powiedziała Ziuzia gorzko.
Moja mała artystka! Wykrzyknęła mama.
Ziuzia spojrzała na mamę tak, jakby przed chwilą wyrosła jej na głowie druga głowa, a w dodatku zielona i bez zębów. No ale to jest właśnie problem.
Ziuzia aż wstała z krzesła.
No bo ona cały czas śpi, chuje się w palucha i zasypia, a potem w dodatku to się musi całować z chłopakiem.
Tata uśmiechnął się do mamy, ale tak, żeby Ziuzia nie widziała, i spytał, kim Ziuzia wolałaby być.
Najbardziej na świecie chciałabym być krzakiem. No ale pani Ala mówi, że w śpiącej królewnie nie ma krzaków.
Mama się oburzyła. Jak to nie ma? Przecież porastają cały pałac. Są zaczarowane, książę musi je rozcinać, wrywać, łamać, deptać. Urwała nagle nie wiadomo dlaczego. W poniedziałek tata odwoził Ziuzię do szkoły.
Gdy czekali na czerwonym świetle, zapytał, dlaczego właściwie Ziuzia chciałaby być krzakiem.
Ziuzia zamyśliła się, dmuchnęła na światło, żeby zmieniło się w zielone i powiedziała.
Bo to jest naprawdę trudne. No, nie wiem, co krzaki czują i myślą. Żeby dobrze zagrać krzak, trzeba mieć talent do wszystkiego. A ja mam. Mucha tak mówi.
Dojechali pod szkołę Ziuzi. I tata nie pocałował córeczki jak zawsze na do widzenia, tylko poszedł z nią do klasy. Tam rozmawiał chwilę z panią Alą po cichutku, aż pani Ala zaczęła cała się trząść ze śmiechu. Potem podali sobie ręce i tata wyszedł, a pani Ala chciała opowiedzieć dzieciom o chmurach, ale nie mogła, bo wciąż się trzęsła. Po lekcji zawołała Ziuzię i powiedziała, że jeśli tylko Ziuzia chce, może być ulubioną paprotką śpiącej królewny.
A we wtorek Ziuzia znowu chodziła zamyślona i gdy mama ją spytała, co się stało, tylko przyłożyła palec do ust i zaszumiała. Bo przecież paprotki mało mówią. Jakie jest światło, dobre?
Tak, jest bardzo dobre. No.
Jesteśmy ładne?
Jest bardzo super. Jesteście przepiękne jak zawsze.
Oczywiście jak zawsze.
No.
Poczekajcie, tutaj się patrzy w kamerę, tak? Z prawej.
Tak.
Dobra, okej.
Pięknie.
Co według Ziuzi jest naprawdę śmiesznie.
Mhm.
Kucnęła przy krzaku głowu. Mówi. Mucha, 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 tak, mówi. Yo, dobra, dawaj. Nie, już się teraz ucisza się.
Nie zapomnę rzeczywistości, więc na pewno to bardzo długo, jeszcze strasznie długo.
No strasznie długo będzie.
Nie, my już nie chcemy, już nie chcemy, możecie wiercić.
Możecie.
Weźmy sobie, już nie cofajmy się do tej rzodkiewki, bo ja już nie dam rady.
Mm.
Po raz dziesiąty.
Dobra.
Powiedz mały,
Możecie lecieć paprotki.
Prawie najbardziej na świecie.